Cześć, witajcie moi drodzy na kolejnym odcinku. Dzisiaj, jak widzicie, testuję zdrapki w kolorze fioletowym. Zdrapki za 55 zł. A mam tak, Mega Paradiso, Zdrap Party, Wielką Kasę, Super Linię oraz 5 razy Super 13. Jeśli jest jeszcze jakiś kolor albo jakaś zdrapka, którą chcielibyście zobaczyć, albo zestaw, to bardzo proszę o komentarz, będziemy testować. Zaczniemy sobie od Super 13. Szukamy trzynastki, zaczniemy od zdrapki z numerem 79, a mam 11, 40, 36, 33, 32, 56 i 24. Pierwsza przegrana. Druga z numerem 63. Tak samo szukam trzynastki, której póki co nie ma, i 37. Także tutaj też pusta. Numer 53. Wybierany z wachlarza. Jak widać, trzynastki brak. I nie, mam jeszcze dwie. Ta ma numer 38. I zaczynamy od 38. Tutaj również trzynastki brak. I ostatnia z numerem 15. I jest trzynastka. 26, 19, 32, 52, 53 i 22. Przy tej trzynastce jest 4 złote. Ok, czyli mamy jedną wygraną na 5. To teraz super linię, ale super linię sobie oddalę, tak żeby było widać całą zdrapkę. A, nie będę przesuwała. Ma numer 22, również wybierana z wachlarza. Popcorn i okulary. To są pierwsze symbole. O, tu okularami rzuciło. I jest tutaj na dole jeszcze popcorn. Kolejne parasol i klucz. Klucz. Parasol. Klucz. Kości i diament. A tu był jeszcze klucz. Są kości. Motyl i kwiat. Kwiat, kwiat. Kwiat, kwiat i motyl. Lody i krab.
Krab, krab, krab i krab. Rolki i serce. Serce, serce. I to tyle. Łódź i słońce. Łódź, słońce. Wiatrak i cytryna. Wiatrak, cytryna, cytryna. I tutaj mamy dwie cytryny. No coś jest, potencjał jest. Rower i czapka. Czapka. Wybaczcie za chrapanie. To pies. <laughs> Korona i ptak. Normalnie aż mnie zagłusza. I ostatnie dwa, słoń i balony. Słoń, słoń i słoń. Ale niestety zdrapka okazuje się pusta. I tak jest. Czyli wędruję na tą gorszą kubkę. Czas na wielką kasę. Zdrapka ma numer 5. 14, 52, 39, 16 i 29 wygrywa. A ja mam 49, 43, 11, 41, 53, 42, 34, 31, 19, 54, 58, 45, 25, 46, 44, 40 nie mam, a tutaj się chyba wszystkie możliwe pojawiają. 17, 13, 51, obok, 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 wow, 47 i ostatnie 33. Czyli zdrapka też jest przegrana. To teraz zdrap party z numerem 7. Szukam czapy. A mam pierścionek, aparat, muszkę, lustro, wiśnie, serce, róże, perfum.
But, winogrono, dzwonek, okulary, naszyjnik, fortepian, sweter, jabłko, kapelusz, torbę, saksofon i awokado. Cudowna, pusta zdrapka. No. I została ostatnia. W sumie nie takie szczęśliwe dla mnie. Mega Paradiso z numerem 12. Jak będę pomijała, to wybaczcie. Mango i koralowiec. Są to pierwsze symbole. Mango, mango, koralowiec. I na dole żaden z moich symboli. Kaktus i klapki. Kaktus, klapki, klapki. Tutaj brak. Tutaj też nie. I na samym dole też nic nie ma. Delfin i wiadro. Wiadro. Wiadro i delfin. Tutaj już nic nie ma. Brak. Tu jest wiadro. I na dole jest delfin. I wiadra nie widzę. Kolejne. Krewetka i ananas. Tutaj brak. Krewetka i ananas. Nie widzę. Tutaj też nie widzę nic. Tu mamy ananasy 2. Jest i krewetka. I na dole już nic nie ma. Cytryna i meduza. Jest meduza. Tu jest cytryna. Bunia. Patrzcie, tak mocno śpi i chrapie, <laughs> że nawet nie usłyszała. Meduza i cytryna. Boże, co za pies. Jutro już ją wywalę, bo skupić się nie można. Następne symbole to paszport i sombrero.
Jest tutaj sombrero. Tutaj brak. Tutaj jest paszport. Paszport. I to tyle. Następne symbole, rozgwiazda i leżak. Nie ma. Nie ma. Tutaj brak. Brak. Jest rozgwiazda, rozgwiazda, leżak. No tutaj jest potencjał. Tutaj już nic nie ma. Jest leżak. I to tyle. Co tu mamy dalej? Motyl i wąsy. Motylek. Wąsy. Tutaj są wąsy. Nie ma. I tutaj też nic nie widzę. Rzeźba i balsam. Rzeźba. Rzeźba. Balsam, rzeźba. Tutaj już nic nie ma. Jest balsam na samym dole. No ale ostatnie dwa symbole. Poncho i awokado. Tutaj brak, brak. Jest awokado, jest poncho. Nic nam nie daje. Awokado, poncho, awokado, awokado. Ale no miałam nadzieję, że tutaj coś się zadzieje. Niestety kontrolne mam różne. Także dzisiaj na wydane 55 zł wygrywa tylko jedna zdrapka. Jest to Super 13 z numerem 15. Jeśli macie jakieś propozycje dotyczące odcinków, może byście chcieli zobaczyć zdrapki w jakimś konkretnym kolorze albo jakiś konkretny miks, zachęcam do zostawienia swojego typu albo w komentarzu, albo możecie napisać na maila, messengera. Chętnie Wasze propozycje tutaj wezmę do siebie i zrealizuję odcinek. A za dzisiaj bardzo Wam dziękuję i zapraszam oczywiście jutro. Miłego dnia, moi drodzy. Pa!